Witam Państwa serdecznie i zapraszam na naszą taką szybką przedpołudniową relację. Postaram się Państwu pokazać, co się dzieje na terminalu kontenerowym Baltic Hub. Dzisiaj w Gdańsku piękna, słoneczna pogoda, 15 stopni Celsjusza, stosunkowo słaby wiatr, także później będzie nasza taka dłuższa relacja z drona, bo warunki do latania są bardzo, bardzo dobre. Natomiast teraz postanowiłem zrobić dla Państwa taką szybką relację z kamery stacjonarnej. Mogę Państwu zdradzić, że tuż po godzinie w piątej wpłynął tutaj do terminala kontenerowego Baltic Hub mniejszy 170-metrowy kontenerowiec Elbinsel. Ten kontenerowiec pływa pod banderą Portugalii. Został wybudowany w 2024 roku, czyli można powiedzieć, że jest to stosunkowo nowa, no można powiedzieć, że nowa jednostka. I proszę zobaczyć, postaram się Państwu pokazać z bliska, jak to wygląda. Nie będę podchodził zbyt blisko, bo nie będziecie Państwo mnie zbyt dobrze słyszeli ze względu na szum fal. Natomiast zrobię Państwu teraz takie zbliżenia na to, co tam się aktualnie dzieje. Tak jak Państwo możecie zaobserwować, trwa rozładunek kontenerów na nabrzeże. Także jest to idealna okazja dla operatorów tych gigantycznych suwnic STS, żeby przećwiczyć właśnie załadunek i rozładunek kontenerów na tą jednostkę. Dla przypomnienia, każda z tych suwnic waży 2000 ton, 96 metrów wysokości. I tutaj taka ciekawostka, te gigantyczne suwnice mogą unieść ładunek, który waży nawet do 65 ton. Ja jeszcze postaram się Państwu zrobić jakieś takie większe zbliżenie. Później oczywiście będzie też jakieś nagranie z Nikona P1000, gdzie pokażę Państwu, jak to konkretnie wygląda. Tu jeszcze takie ujęcie z dalszej perspektywy. Możecie Państwo zobaczyć, że trwają prace związane z przygotowaniem do uruchomienia trzech gigantycznych suwnic STS. Dla przypomnienia, te suwnice przypłynęły tutaj do terminala kontenerowego Baltic Hub na statku Zhenhua 32 i zostały faktycznie w przeciągu kilku dni rozładowane. Nastąpił rozładunek tych suwnic. Teraz, tak jak mówiłem, trwa proces związany z przygotowaniem tych suwnic do pracy. Tak jak Państwo macie okazję zaobserwować, tych suwnic jest 7 sztuk. Więcej już tutaj tych suwnic nie będzie. Także jest to ostateczna liczba.
Ja jeszcze postaram się Państwu pokazać, jak wygląda z Nikona P1000 rozładunek tego kontenerowca, który dla przypomnienia przypłynął parę godzin temu.